To, co tutaj się odpierdala, przechodzi ludzkie pojęcie, wobec tego zapnijcie pasy i jedziemy, nie przedłużając. Opuściliśmy Maxia w momencie, kiedy miał gigantyczny ból dupy do opozycji, że olała go. Przecież wszyscy wiemy, że powinni uznać El Presidente i oddać mu całe swoje poparcie, nie? Żaden z was nie jest w stanie pokonać socjalistycznej machiny hunty rządzącej. Edycja leży, odcinek któryś tam z kolei. Ja wiem, nie powinienem cały czas tego przypominać, ale przypominam, ponieważ to jest dziennikarz niby. Gość, który powinien przez swoją pracę, przez swoje doświadczenie wiedzieć, że takie rzeczy jak obróbka, takie rzeczy jak edycja to są podstawy jakiegokolwiek materiału. Tymczasem mamy tutaj coś takiego, że ujęcie nie wyszło, dobra, chuj, jedziemy, wpisało się do Excela. Poprzyjcie moją kandydaturę, a ja rozniosę Dudę w publicznej telewizyjnej debacie. No na to, Maxie, to jest trochę za późno już. Nigdy się do tego nie odnosiłem, więc powiem to teraz. Wiecie, jakby wyglądała ta debata? Jeśli myślicie, że Golonko El Presidente przyjechałby do Polski, to jesteście naiwni, na pewno narzekałby i nalegałby tylko i wyłącznie na łącze elektroniczne. A potem to zależy od dnia i leków, jakie wziął, bądź nie. Albo by nawijał o jakiejś Nemezji fajnej babeczce tu z bacikiem, albo by gadał jakieś kompletne bzdury, ponieważ nie miałby zielonego pojęcia, jak działają polskie, europejskie ogólnie debaty, a jak amerykańskie. Czym by się to skończyło? Według mnie wyłączeniem mikrofonu Maxia, przez co by miał pożywkę, że go szkalują, blokują, niszczą, bo się go boją i nie pozwalają zaorać Dudy. Wiecie, naprawdę mnie ciekawi jedna, jedyna rzecz. Oj, lepszy odchodzisz od tematu. Tak, odchodzę, ale to jest ważne. Czemu ci wszyscy goście over czterdzieści zaczynają negować dosłownie rzeczywistość? Czyli mówisz im, że jest sytuacja inna niż oni mówią, a oni udają, że cię nie słyszą, że nie przeczytali twojego komentarza, że nie mówili, w ogóle, że nic nie powiedziałeś, ne, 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 oni wiedzą najlepiej i dalej plotą w kółko swoje, tylko i wyłącznie po to, żeby utwierdzić wszystkich innych, że mają rację. I jak im jeszcze raz wyjaśnisz, ej stary, to nie jest tak, to on jeszcze raz powtórzy swoją wersję i jeszcze raz, i jeszcze raz, i w kółko, i w kółko, aż w końcu się zamkniesz, bo on będzie jeden, jedyny na polu bitwy i o, ja mam rację. I tutaj mówię nie tylko o Golonko, ale praktycznie o każdym, o wszelkich youtuberach podstarzałych typu Atorek, typu jakieś tam inne stare dziady, które siedzą i myślą, że mają pojęcie o wszystkim, bo ja jestem stary, ja rozumiem, ja wiem. A także o takich typowych Januszach, którzy się właśnie powoli zamieniają z takiego typowego Seby w typowego Janusza i też są przeświadczeni o wszystkim. Apeluję do was, przyłączcie się do nas. Teraz nie jest czas na szemrane deale, teraz jest czas na rewolucję. Teraz jest czas na przyjęcie władzy, ale nie przez bratobójczą walkę, strzelaninę czy sfałszowane wybory.
Teraz jest czas na przejęcie władzy przez rewolucję, hashtag in. Podsumujmy, czyli nie chcecie wziąć udziału w wyborach, bo są sfałszowane, nie pójdziecie na ulicę, dlatego, bo to bratobójcza walka, ani też nie będziecie prowadzili jakichś działań dyplomatycznych. Wy będziecie rządzić przez samo powiedzenie, że będziecie rządzić. To, to wszystko, to wystarczy, tak? Według mnie Maksio tym ruchem przypomina kaznodzieję i to konkretnego kaznodzieję. Przede wszystkim przypomina mi Chojeckiego, ale przypomina mi też jednego gościa, którego miałem nieprzyjemność spotkać. Facet był dosłownie takim prostym, przerysowanym wręcz republikańskim pastorem, który też wyznawał podobną ideologię. Twierdził, że wystarczy powiedzieć Jezus zbaw mnie i to już oznacza, że jesteś protestantem, już jesteś w jego ekipie, już jesteś super ziomkiem, już nie jesteś katolikiem, wystarczy, że tylko powiesz konkretną formułkę, że ty wierzysz i ty chcesz być w tym, no i już jesteś. Nie musisz nawet tak naprawdę wierzyć, nie musisz nawet uczęszczać tam na cały ten ruch, dawać na tacę, nic nie musisz robić, wystarczy tylko powiedzieć jedno puste słowo. I tu według mnie, moi drodzy, jest dokładnie tak samo. Nie musisz wierzyć, nie musisz popierać, wystarczy, że powiesz, że tak eee, rewolution, że jesteś spoko ziomkiem. Już masz własne państwo, Stany Zjednoczone Polski, które rządzą całym, trzepią właściwie całą Europą, trzepią całą Ameryką, deale robią z Trumpem, raz, dwa, trzy i gotowe.
W zamian za poparcie naszej rewolucji oferuję amnestię dla wszystkich polityków opozycji, jak również kasty rządzącej, biznesmenów i lobbystów, którzy przez minione lata dopuszczali się przestępstwa wyborczego. Zaś tych, którzy rewolucji nie poprą, rozliczę z każdego dolara i z każdej złotówki. Wołam Trybunał Narodowy do osądzenia waszych czynów.
Niech zgadnę, ten trybunał będzie na fejsie, tak jak ten sztab wyborczy był na fejsie, też będzie grupką na Facebooku, jak wszelkie możliwe sztaby wyborcze, task force oraz różne inne pierdoły, a jeszcze sztaby ekspertów. Ciekaw jestem, jak to będzie wyglądało bez mocy sprawczej. Co, co dostaniesz wiadomość na Facebooku?
W imieniu Czwartej Republiki Polskiej hashtag Revolution żąda, żeby za zdradę narodu polskiego oddał pan dwa miliony cebulionów. Skazanym przestępcom i złodziejom skonfiskuje mienie.
Moje pytanie pozostaje. Jak? Nie macie mocy sprawczej, nie macie niczego <laughs> właściwie, nie, jesteście po prostu bandą gości, która na internecie sama się ogłosiła prawdziwą Republiką Polską i to tyle.
I skieruje na długie lata do więzienia albo obozu pracy.
To też będą grupki na Facebooku, czy może pod schowkiem na miotły jest piwnica na to?
Powtarzam, waszą jedyną szansą na łagodny wyrok bądź nawet amnestię jest poparcie rewolucji hashtag Revolution!
Panie i panowie, dwa tysiące dwudziesty. Gość w metaforycznym schowku na miotły siedzi sobie w garniturze z kolekcji Wiosna-Lato dwa tysiące i mówi, że powsadza wszystkich do więzień.
Czekamy na pokojowe przekazanie nam władzy. Jeśli tego nie zrobicie, ogłoszę dyrektywę czterdzieści cztery wojny totalnej.
<laughs> Pomijając całkowity absurd sytuacji, to nie, Max się nigdy nie nawiązywał do azizmu. Lepszy, co ty gadasz? Nie, no, no w ogóle.
Der totaler Krieg.
Czekajcie, jeszcze się nie śmiejcie, bo, bo zaraz będzie jeszcze lepiej. Dowiemy się, na czym ta wojna totalna będzie polegać.
Dyrektywa czterdzieści cztery będzie wezwaniem publicznym do obywatelskiego nieposłuszeństwa względem władzy. Wezwanie do niepłacenia podatków. Wezwanie do słabej wydajności pracy. Wezwanie do masowej emigracji z kraju, która pozbawi polityków młodej siły roboczej. Wezwaniem do strajków w fabrykach i protestów ulicznych w miastach i innych sposobów wyrażania cywilnego nieposłuszeństwa, tak jak za czasów Solidarności Lecha Wałęsy.
Nie no, to tak lasuje mózg, że ja nie wiem, od czego zacząć. Może zacznijmy sobie od zwykłego, prostego, jasnego ja pierdolę. Powiedzcie mi, że ten gościu jest stabilny psychicznie i powiedzcie mi, że każdy, kto tego słucha, słucha tego na serio i rzeczywiście twierdzi, że, że to jest normalne, że to jest na serio, że to jest praktyczne, że takie rzeczy się rzeczywiście dzieją, że rzeczywiście jak jakiś random z sieci, który kiedyś był sławny, wrzuci sobie nagranie na YouTubka, to naraz ludzie przestaną chodzić do pracy, naraz ludzie przestaną płacić podatki, naraz ludzie wszystko oleją. Spoiler alert, płacisz podatki nawet jak kupujesz chleb i masło, ponieważ jest coś takiego, co się nazywa V A T. Nawet nie wspominam o tym, że jeśli nie zapłacisz za prąd, wodę, gaz, za czynsz, za takie różne inne rzeczy, to w trybie natychmiastowym odcinają ci je z mieszkania. A spróbuj nie płacić przez dłuższy czas podatków, to masz komornika na karku. Będziesz pracował gorzej, wypierdolą cię w trybie natychmiastowym, na twoje miejsce jest przecież według Janusza pięciu innych Ukraińców. Co do blokowania fabryk, biorąc pod uwagę, że dziewięćdziesiąt procent fabryk w Polsce jest w rękach prywatnych, skończy się to albo wypierdoleniem przez prywatną ochronę, albo wezwaniem bagiet, które cię zawiną i to nie tylko na cztery osiem. Ale drogie dwa miliony batalionów, aż tak ir, kto wam stoi na drodze do tego, żeby stracić w trybie natychmiastowym mieszkanie, pracę oraz szansę na jakiekolwiek zatrudnienie i spędzenie dłuższego czasu w zakładzie karnym? Ja nie zamierzam. Tylko jak już będziecie się organizować, to dajcie znać na tym maxtvgo gdzie i kiedy, ponieważ chcę przyjść z popcornem i się pośmiać. Może nawet nagram materiał na kanał, czemu nie? A dalej mamy coś, co się nazywa przytoczeniem Biblii z dupy oraz coś, co można powiedzieć, że jest, no nie wiem, hashtagerowym wyznaniem wiary? A ja to wam wiernie postaram się zacytować, ale uważajcie, ponieważ no odlot jest srogi.
Wierzę w znaki na niebie i na ziemi, które wskazują polskie odrodzenie. Wierzę w Ingerencję sił nadprzyrodzonych w historię i wierzę w równowagę sił dobra i zła naszej patronki Nemezis, która obraca kołami i kieratem ludzkiego losu.
Maksio, a to nie były przypadkiem Mojry, ale dobra, nieważne.
Wierzę w Boga i narodu polskiego zmartwychwstanie.
Całkiem logiczne w połączeniu z grecką boginią Nemezis.
Wierzę, że ten czas przypisany w Biblii jest teraz. Wierzę, że dzwon Zygmunta kołysze się nad nami, poruszany rękami stłamszonego polskiego narodu, rabowanego przez najeźdźców, stłamszonego przez zdrajców, wyśmiewanego przez niegodziwców i mordowanego przez nikczemników. Wierzę w słowa polskich matek, które co noc powtarzają swoim dzieciom na dobranoc, że jest dobry Bóg, który za dobro wynagradza, a za zło karze.
W dziwnej rodzinie Maksio dorastał, mi mamusia opowiadała bajeczki na dobranoc.
Wierzę w was, którzy jesteście inni, którzy jesteście lepsi,
Tu wchodzi patetyczna muzyczka.
którzy widzicie więcej, myślicie lepiej, podążacie dalej ku wspaniałej wolności, z którą każdy człowiek się rodzi. Wierzę w naszej rewolucji zwycięstwo i odrodzenie polskiego narodu. Niech więc Bóg błogosławi Stany Zjednoczone Czwartej Republiki Polskiej. Niech więc ma w opiece prezydenta tej republiki ad interim, by wprowadził Polskę ku bogatości i wspaniałości. Jak Mojżesz prowadził naród Izraela przez wzburzone wody.
Prze- przepraszam, ale po prostu poziom samouwielbienia jego w tej modlitwie to jest po prostu <laughs> zbyt wysoki. Nie, nie, nie da się tego na poważnie. Nie da się po prostu tego na poważnie.
Niech sojusznik naszej republiki, Stany Zjednoczone z Ameryki, wspierają nas w tej walce o wolność naszą i waszą. Niech miłosierny Bóg ma w opiece ten naród podczas rewolucji, bo naród jest duszą państwa.
Powiedzcie mi, że to nie jest modlitwa. Powiedzcie mi, że nie mamy tutaj już ruchu religijnego w stylu idź pod prąd. Moi drodzy, według mojej opinii z każdym dniem ten ruch hashtag Revolution staje się coraz bardziej popierdolony i coraz bardziej im odbija, według mojej opinii oczywiście. Dziś na całe szczęście Maksio zapewnia, że nie, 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 oni nie będą robili żadnych rozruchów zbrojnych. I bardzo dobrze, i to jest git majonez pod tym względem, ale kiedy może mu się zmienić? Owszem, w tej bandzie jest naprawdę mało ludzi i to jest akurat plus, nie? Tylko problem polega na tym, że fanatyzm się znacznie, znacznie, drastycznie wręcz zwiększa. Słyszeliście to całe omówienie? Przecież tutaj lecą takie, przynajmniej według mnie, ja to tak odbieram, nie wiem, napiszcie w komentarzu, może inaczej to odbieracie, ale według mnie tam lecą takie chore teksty, że kurde, psychiatra potrzebny od zaraz. Mało tego, wychodzi brak znajomości kraju, na temat którego Maksio się wypowiada. Chłop nam przyrównuje Polskę z lat dziewięćdziesiątych, dwutysięcznych do Polski Anno Domini dwa tysiące dwa tysiące dwudziesty rok, chłop nam mówi o ciężkim przemyśle, że on przywróci ciężki przemysł, kurwa! Wszyscy mówią o ekologii, o nowym dealu, o tym, że nie chcą żyć w ciągłym smogu, facet chce stawiać kominy! Nawet pominijmy sobie fakt, że gościu praktycznie wypowiada się na temat tego, jakby już miał moc sprawczą, on już rządzi praktycznie. Tak, Maksio, rządzisz! Całym schowkiem na miotły. Nie mam zielonego pojęcia, jak to dalej będzie wyglądało. Na razie jest bardziej śmiesznie niż strasznie, więc nie ma co się bać. Jeśli byście chcieli znów dowiedzieć się czegoś z uniwersum Kolonko, to pamiętajcie, ja dalej tutaj jestem i dalej wypuszczam materiały na ten temat. A tymczasem żegnam się z wami gorąco, idę się napić czegoś mocnego, bo na trzeźwo się nie da, no i zmontuję oczywiście ten materiał. Na razie! A, i bym był zapomniał, następny materiał, który będę omawiał od Maxia, to będzie materiał dotyczący pracy. Także jest dostępny na max T V go kropka com. Dzięki za to, że jesteście, dzięki za oglądanie. Oczywiście jak zwykle komentarze są wasze.